Cześć, nazywam się Tomek Jaroszek, a to jest podcast Nic za darmo. Rozmawiamy w nim prostym językiem o pieniądzach. Twoich pieniądzach. Jeśli chcesz lepiej zrozumieć skomplikowany świat finansów i inwestowania, chcesz więcej oszczędzać i lepiej zarabiać, albo po prostu lubisz poszerzać horyzonty, to jesteś w dobrym miejscu. Znajdziesz mnie również na blogu i kanale YouTube'owym o nazwie Doradca TV. Kiedy mówimy o inwestowaniu w oparciu o indeksy, od razu przychodzi nam do głowy inwestowanie pasywne. To trochę naturalna myśl, bo stąd się to wzięło. Jednak pamiętajmy i miejmy z tyłu głowy to, że indeksy spełniają nieco więcej funkcji i dzisiaj mamy też do dyspozycji kilka klas instrumentów, które na indeksach bazują. W tym odcinku troszkę temat rozgrzebiemy po to, żeby później poskładać go w całość. Po kolei. Po pierwsze, szybka ewolucja indeksów, po drugie, kilka ról indeksów, bo to nie jest tylko dla pasywnych inwestorów i po trzecie jeszcze kilka przykładowych instrumentów opartych o indeksy. A ten materiał przygotowany jest we współpracy ze spółką Nowe Usługi S.A. w imieniu emitenta certyfikatów Turbo na polskim rynku ING N.V. Ruszamy z tematem. Nic za darmo. Zaprasza Tomek Jaroszek. Na początku był indeks. Większość źródeł za najstarszy indeks uznaje Dow Jones Industrial Average, czyli ten najstarszy, który przetrwał do dziś. Nasz poczciwy Dow Jones. Skubaniec wystartował w 1896 roku. W tym czasie w USA żyli jeszcze kowboje, a w Niemczech odbyła się pierwsza w dziejach ludzkości udana operacja serca. No i tak dla kontekstu jeszcze opatentowano wtedy płatki kukurydziane. Lubię szukać takich ciekawostek, które nam osadzają trochę to wszystko w rzeczywistości, bo jak sobie człowiek pomyśli, że z jakichś instrumentów giełdowych, inwestycyjnych korzystano w tym samym czasie, kiedy naprawdę jeździli gdzieś tam jeszcze kowboje po Ameryce, to trochę inaczej patrzymy na te rynki. Ale żeby było ciekawiej, to indeksy są jeszcze troszkę starsze. Troszeczkę wcześniej, bo w 1884 roku ten sam Charles Dow stworzył jeszcze Dow Jones Transportation Average, taki indeks, który skupiał się głównie na branży kolejowej, no bo w tamtych czasach ona była absolutnym motorem napędowym tej amerykańskiej gospodarki. I ten indeks był dużo bardziej branżowy i jakby nie patrzeć, nie przetrwał próby czasu. W tym samym roku w Paryżu przekazano Statuę Wolności ambasadorowi amerykańskiemu, no i to był ten słynny dar narodu francuskiego dla narodu amerykańskiego. Tak stare są pierwsze indeksy. Troszkę tę historię być może już znacie, ale jeszcze króciutko przypomnę, szczególnie dla tych, którzy są tu pierwszy raz. Indeksy nie służyły inwestowaniu. Wtedy, kiedy pierwszy raz powstawały, służyły informowaniu, a w zasadzie upraszczaniu informowania.
No bo spoglądałem na notowania, to jest 100 lat temu, i widziałem kilkadziesiąt zmian cen akcji, co w ogóle było 100 lat temu mocno abstrakcyjne, żeby dowiedzieć się, jak stoją moje akcje, czy wzrosła wartość mojej inwestycji, czy nie. To wszystko było mocno na długi termin, bo nawet sprawdzanie tego nie było łatwym zajęciem. Dzisiaj sobie zerkam na telefon i wiem, co się wydarzyło w czasie ostatniej godziny, no a tam powiedzmy, że te opóźnienia były naprawdę konkretne i to był w ogóle skomplikowany proces, więc indeksy stały się takim naturalnym elementem upraszczającym życie. No bo widziałem, czy Dow Jones wzrósł i już tym sposobem wiedziałem, jak stoi giełda, bo przecież to jest indeks, który ma w sobie ileś tam spółek, a część z nich może mam, a może mam wszystkie, nieważne. Spoglądałem i wiedziałem, że coś się wydarzyło. I dzisiaj też trochę tak na to patrzymy. No jakby nie patrzeć, zaglądamy sobie na jakąś stronę z notowaniami i już wiemy, jak wyglądała sesja w Azji, jak wyglądała sesja w Stanach. Bez zaglądania do wielkiego arkusza i patrzenia na setki instrumentów. Indeksy pozwalają nam uprościć pewien proces informacyjny i tu akurat się nic nie zmieniło. Ale dopiero później, solidnych kilkadziesiąt lat później od tych pierwszych indeksów, John Bogle wpadł na pomysł, że indeksy są tak genialnym wynalazkiem i mają tak fantastyczną konstrukcję, gdzie w zasadzie co chwilę nowe spółki mogą dochodzić, bo są coraz większe, a słabsze wypadać i ten indeks musi tak jakby sam sobą zarządzać, że trzeba w zasadzie coś zrobić, żeby to służyło też jeszcze do inwestowania. Trzeba było zbudować instrumenty oparte o te indeksy i replikujące zmiany dosłownie jeden do jednego bez kombinowania. I tak właśnie powstały fundusze indeksowe, w tym pierwszy fundusz na S&P 500, ten największy indeks USA. I jak już mamy wspomnianego ojca pasywnego inwestowania Johna Bogla i sięgniemy po jego książki, to możemy dojść do ciekawych, ale trochę dziwnych wniosków, no bo coś nam może w tej filozofii zgrzytać. O co chodzi? Ojciec pasywnego inwestowania przez kilka rozdziałów swojej najważniejszej książki, tej małej czerwonej, małej książki zdroworozsądkowego inwestowania, opowiada nam, jak to fundusze indeksowe są dobre, jak budują bogactwo dla nas, dla przyszłych pokoleń, dla kraju i tak dalej, ale później czytamy, że ETF-y są dalszymi krewnymi funduszy indeksowych i już niekoniecznie służą do cudownego pasywnego inwestowania. I tu trzeba zrobić bardzo, bardzo ważną kropkę, bo to jest, wydaje mi się, taki najważniejszy fragment z perspektywy współczesnego inwestora, który jednak jakby nie patrzeć, jak sobie myśli o inwestowaniu indeksowym, w pierwszej kolejności widzi ETF-y, a później przeróżne instrumenty, gdzieś między innymi też z funduszami indeksowymi, ale jednak te ETF-y są numerem jeden. To jak się to ma do tego, co powiedział Bogle? Prekursorem wszystkich produktów opartych o indeksy i tych służących naprawdę do tego długoterminowego inwestowania były faktycznie fundusze indeksowe i nimi się generalnie nie handlowało na giełdzie. Kupowaliśmy je co miesiąc, co kwartał, chcieliśmy ich mieć coraz więcej. Na rachunku były zapisywane te nasze konkretne fundusze No i to było w zasadzie long only, czyli buduje pozycję, która w długim terminie ma urosnąć na wartości. Koniec. Bez kombinowania, replikacja 1 do 1, chce mieć coraz więcej tych pieniędzy zgromadzonych. Jednak świat poszedł do przodu, instytucje finansowe chcą oczywiście mieć więcej zysków, więc jest więcej produktów. My inwestorzy lubimy mieć dużo instrumentów do wyboru i tak gdzieś po drodze powstały właśnie ETF-y, a później jeszcze wszystkie inne instrumenty, które koniec końców też przecież śledzą indeksy. To od nas oczywiście zależy, jak my to wszystko wykorzystamy. To jest nic innego jak narzędzia, które po prostu warto jest znać i zawsze o tym wspominam, kiedy zestawiamy właśnie to, co dzisiaj robimy, tą współczesną wiedzę inwestycyjną z tym, jak to się wszystko zaczynało, bo idea czasami się zaciera, bo mamy inne produkty, bo świat pędzi szybciej, a czasami gdzieś nam to się po drodze gubi, albo odwrotnie, coś miało działać zupełnie inaczej, a działa dzisiaj zupełnie inaczej. Tu z kolei gdzieś rynki walutowe przychodzą mi do głowy, które nie były robione z myślą o tym inwestorze indywidualnym spekulującym. Absolutnie nie. No ale nieważne, idźmy dalej, bo odjadę myślami od tematu, a to jest bardzo ważny i konkretny temat, bo dzisiaj w pierwszej kolejności większość z nas nie sięga po fundusze indeksowe, ale właśnie po instrumenty notowane na giełdach. To oczywiście są ETF-y, ale to są też ETN-y, to są trackery, to jest masa innych instrumentów, które mogą mieć też również wbudowaną dźwignię, ale mogą też nawet mieć różne kombinacje typu właśnie granie na spadki i inne tego typu cuda. No ale ja zostaję przy tych instrumentach bez dźwigni, czyli serio z replikacją 1 do 1. I nie da się ukryć, że z perspektywy XXI wieku to wszystko jest bardzo wygodne. Te instrumenty podążające za indeksami na giełdzie są super, o ile dobrze potrafimy je wykorzystać, no bo możemy je kupować samodzielnie, kiedy chcemy, bez tych ograniczeń pośredników, chociaż oczywiście z pośrednika trzeba skorzystać, ale jednak super elastycznie. Kiedy chcę, samodzielnie, przez aplikację, przez konto. Budowa pozycji i zarządzanie tą pozycją w ten sposób jest dużo łatwiejsze niż przy po prostu funduszach indeksowych, gdzie jednak musiałem złożyć te dyspozycje, poczekać i tak dalej. No i też najczęściej to wszystko jest super optymalne podatkowo. No bo jak produkty nie wypłacają dywidend, tylko agregują te wszystkie zyski i nie generują obowiązku podatkowego, to naturalnie są efektywniejsze niż takie samodzielne kombinowanie z tymi wszystkimi elementami gdzieś tam w portfelu. Ja osobiście jestem zachwycony, że dzisiaj mamy taki szeroki dostęp chociażby do ETF-ów i tak mocno też się rozwijamy jako polski rynek. A jak nie wierzycie, to spójrzcie na projekt Atlas ETF. To jest niesamowity portal, on jest zrobiony przez Artura Wiśniewskiego i Jacka Lemparta, świetnych blogerów, którzy od lat edukują w kontekście pasywnej rewolucji i nie tylko.
I to jest super miejsce, żeby sprawdzić, z czego składa się konkretny ETF, który nas interesuje, jaki jest w ogóle jego instrument bazowy, waluta, koszty i wiele, wiele innych rzeczy, ale zmierzam do tego, że przez wiele lat patrzyłem, jak na przykład Just ETF się rozwija, czy różne inne tego typu narzędzia, a tu nagle nie ma potrzeby, bo mamy fantastyczny polski serwis. To tak przechodząc obok tej pasywnej rewolucji także u nas w kraju, oprócz instrumentów mamy też coraz więcej takich narzędzi analitycznych i ta wygoda tego, że to wszystko jest na giełdzie na wyciągnięcie ręki, to jest tylko i wyłącznie kwestia tego, żebyśmy dobrze te instrumenty my zrozumieli i opanowali. No i właśnie, świat instrumentów opartych o indeksy to nie są tylko ETF-y, chociaż one oczywiście stanowią lwią część tego rynku. Są też trackery. Relatywnie młode instrumenty, które też mogą się przysłużyć długoterminowym inwestorom albo tym średnioterminowym, którzy gdzieś tam w portfelu mają te instrumenty, ale zmieniają częściej pozycje. I z końcem kwietnia polscy inwestorzy dostali taki jeden nowy instrument, tu konkretnie oparty o niemiecki indeks. To jest tracker na DAX Net Return, a emitentem nowego certyfikatu jest ING N.V. Jak to w ogóle działa? Taki tracker jest notowany na giełdzie. Uwzględnia tak zwany mnożnik i ten jest z góry ustalony w instrumencie. To oznacza, że inwestujemy ułamek kwoty bazowej, a mnożnik wskazuje nam, jaka część instrumentu bazowego odpowiada jednemu certyfikatowi. Czyli, żeby przykładowo lepiej to zrozumieć, mnożnik 1 do 100 oznacza, że jeśli instrument bazowy jest wart 100 zł, to ja za certyfikat zapłacę 1 zł. Ten akurat tracker opiera się na indeksie zwrotu netto, w których dywidendy są reinwestowane w indeks. Trochę to, co wspomniałem wcześniej i co jest przewagą indeksowego inwestowania, bo inwestor nie będzie w trakcie rozliczał żadnych dodatkowych podatków związanych z wypłatami zysków. Z kolei sam zwrot netto oznacza, że wynik ma skorygowane dywidendy o tak zwany podatek u źródła. Czyli indeks nic nam nie wypłaca, tracker również. Wszystko jest już wliczone. Oczywiście same transakcje sprzedaży certyfikatu podlegają temu standardowemu opodatkowaniu, no bo po zakończonym roku podatkowym dostaniemy od swojego biura maklerskiego PIT-8C i tu wszystko działa według standardowych zasad. I tak przy okazji patrzcie zawsze dokładnie we wszystkich instrumentach, co jest tym instrumentem bazowym. Bo to na przykład jest DAX Net Return, a nie po prostu DAX. Indeksy dochodowe netto powstają w wyniku skorygowania dywidendy o tak zwany podatek u źródła, czyli jest odjęcie podatku od całkowitego dochodu inwestora. Ta zasada powinna absolutnie obowiązywać przy każdym instrumencie opartym o indeks, ale i nie tylko, bo zawsze musimy się dokładnie upewnić, co jest tym instrumentem bazowym i jak to działa. Pełna nazwa często zdradza nam już dużo więcej. No tu akurat mamy fajny, prosty przykład z indeksem dochodowym netto.
Taki tracker może być alternatywą dla ETF-ów, szczególnie że tutaj na przykład nie ma opłaty za zarządzanie, a głównym kosztem jest spread przy transakcjach. W ogóle nagrałem o tym instrumencie film, więc spokojnie też na kanale możecie sobie oddzielnie obejrzeć. A w tym podcaście już dziesiątki razy opowiadałem o pasywnym inwestowaniu i instrumenty oparte o indeksy są oczywiście tak naturalnie najważniejsze w całej tej koncepcji. Ale moim zdaniem indeksy w portfelu mają sens nie tylko dla tych inwestorów absolutnie pasywnych. I na tym chciałbym się mocniej zastanowić, bo można inwestować aktywnie, ale szerzej niż tak punktowo, czyli kupując do portfela poszczególne indeksy, rynki czy sektory, ale niekoniecznie wybierać dosłownie każdą pojedynczą spółkę. I to też jest ok. Tak można spokojnie inwestować. Jesteśmy tacy aktywni, ale z wykorzystaniem przeróżnych instrumentów trochę zbiorczych, można tak powiedzieć. I teraz spójrzcie na poszczególne zjawiska z ostatnich lat, żeby gdzieś sobie złapać te przykłady, o czym ja w ogóle mówię. Rozwój konkretnej technologii. Nawet popularne ostatnio AI, czyli sztuczna inteligencja. Niezbędne do rozwoju tej dziedziny były też półprzewodniki. Potrzebujemy do tego wszystkiego instrumentu, funduszu czy ETF-a, no bo inaczej szukamy sami pojedynczych spółek, robimy swoje proporcje i tak dalej. No i tu wiadomo jak jest. Może z jedną spółką trafimy, ale z pozostałymi już nie. I wtedy jest najgorsza sytuacja z możliwych, że rynek rusza do góry, ale bez nas na pokładzie, bo trend wyczuliśmy dobrze, ale samą spółkę niekoniecznie. No i tu oczywiście by się jakiś instrument oparty o indeks przydał. Są też rynki, które po latach marazmu ruszyły w górę. Japonia, no albo co tu dużo szukać, Polska przecież. Ale akurat w przypadku Japonii ten instrument tym bardziej jest potrzebny, no bo gdzieś tam Japonia kojarzy mi się głównie z historiami, jak to przez wiele lat inwestorzy nie mogli liczyć na wysokie zwroty, no bo spółki wprawdzie silne i solidne, gospodarka fajna, ale koniec końców giełda w takim marazmie i długiej, długiej konsolidacji. To był zawsze ten negatywny przykład, że można wiele lat czekać w portfelu i ten portfel nawet nie drgnie, bo mamy jakąś właśnie tego typu konsolidację. No i gdzieś tam w ostatnich latach mamy takie przebudzenie. Widzimy, że chcemy w to też zainwestować i co się dzieje? Nie mamy dostępu do japońskich akcji. A nawet jak mamy, to może się okazać, że robi się trudno, bo to jest inna waluta, jest specyfika tego rynku i są dywidendy do rozliczenia. Ja przyznaję szczerze, pojęcia nie mam nawet z głowy, jaki jest podatek od dywidend w Japonii. Nawet jeśli to kiedyś sprawdzałem, to już mi wyleciało, więc nie chcę was wprowadzić w błąd. Znowu trzeba szukać wszystkiego od nowa i wszystkiego się od razu nauczyć. Ale ja bym chciał już ten rynek i chciałbym go z myślą o kilku kwartałach, może kilku latach. Co się wtedy dzieje? Na przykład jakiś fundusz oparty o indeks Nikkei i już. I dzięki wliczaniu dywidend, reinwestowaniu wszystkiego, optymalizacji podatkowej, nagle mam instrument oparty o indeks, który spełnia tutaj swoje zadanie. Inny przykład, gdzieś znowu z tego samego rejonu, budujemy sobie pozycję na rynek relatywnie tani, ale z myślą, że za ileś tam lat będzie to rynek, który nam mocno da zarobić, bo już odbije od tego paskudnego dna. I tutaj gdzieś przed oczami, powiedziałem po sąsiedzku, mam chociażby Chiny i te gorące dyskusje, czy my już mamy to ubite dno i czy w ogóle światowy rynek do Chin się przekona, pomimo tych ostatnich lat polityczno-gospodarczej walki i w ogóle gospodarki jednak subtelnie sterowanej. No wiecie, jak to jest. Ja zawsze zadaję takie pytanie, jak ktoś nie rozumie tego dylematu chińskiego, to, że jak masz do wyboru, gdzie zainwestować oszczędności swojego życia i nagle zamknęli ci ileś rynków i został ci tylko amerykański i chiński, to gdzie te pieniądze ulokujesz? No i raczej rzadko kiedy ktoś powie, że jednak Chiny, nawet najwięksi optymiści chcieliby troszkę rozłożyć tę kwotę. No ale ja nie wiem, czy bym chciał mieć teraz Chiny w portfelu, ale chciałbym już wiedzieć, że są jakieś instrumenty indeksowe, żeby ewentualnie się nad tym zastanowić. I znowu mamy świetny przykład tego, że im więcej instrumentów, tym lepiej, bo mamy po prostu wybór. No i zresztą jak o indeksach, to przecież nie trzeba daleko szukać. Mówiliśmy o naszym zachodnim sąsiedzie, jego indeks DAX, czy też wspomniany DAX Net Return. Najważniejsze, że indeks oparty o 40 silnych spółek, które zarabiają niezależnie od niemieckiej gospodarki. No bo to są globalne biznesy i mają klientów na całym świecie. To jest moja odpowiedź na siłę DAX-a, jak sobie myślę o tym, dlaczego dzisiaj gospodarka niemiecka ma kiepskie wyniki, a my wszyscy patrzymy na tego DAX-a, który potrafi zachowywać się niesamowicie silnie na tle świata i cały czas gdzieś tam lawirować wokół tego swojego ATH. Myślę, że spokojnie taką fundamentalną odpowiedź możemy dać w ten sposób, że mamy te silne spółki i jeśli chcemy mieć ekspozycję na Niemcy, no to najłatwiejszy model jest tutaj na wyciągnięcie ręki, czyli ten akurat w Europie dosyć popularny indeks, tylko żebyśmy mieli odpowiedni instrument oparty o ten indeks. Ja w ogóle zaryzykuję, że w naszym polskim interesie jest bardziej gospodarka Niemiec i bo faktycznie spora część naszego biznesu jest od tego sąsiada zależna, no a u nas też z kolei hossa pełną gębą, więc jak ktoś nie chce szukać samodzielnie spółek, to też przychodzi mi od razu do głowy to, co mamy na pokładzie. Indeksy WIG20, mWIG40, sWIG80 świetnie oddające nasz parkiet i dzisiaj też już spokojnie do kupienia w postaci ETF-ów czy też jakichś innych różnych funduszy, więc instrumentów opartych o te indeksy już się trochę znajdzie. Podsumowując, indeksy jakieś dobre 100 lat temu dawały nam uproszczony odbiór informacji. I dzisiaj też upraszczają nam obraz rzeczywistości, ale mają też ogromną wartość inwestycyjną.
A my z kolei mamy w czym wybierać, kiedy tworzymy zarówno portfele pasywne, jak i aktywne. To jest czysta przyjemność, żebyśmy tylko dobrze rozumieli, jak dany instrument działa i mieli faktycznie do niego dostęp, czy poprzez polskie konto maklerskie, czy zagraniczne, czy w ogóle z dostępem do różnych rynków. Ważne, żebyśmy byli w stanie sobie to zaimplementować do naszej strategii, jak już jesteśmy na tak. I na koniec jeszcze szybkie przypomnienie, żebyśmy w tych wszystkich super przyjemnych instrumentach opartych o indeksy trochę nie zboczyli z kursu. Moim zdaniem, wybierając instrument oparty o indeks, musimy doskonale rozumieć, jak działa i jak wygląda ta zależność z jego instrumentem bazowym. No i oczywiście, co dokładnie jest instrumentem bazowym, czyli jaki to jest indeks. Im lepiej zrozumiemy strukturę instrumentu bazowego, no tym lepiej w ogóle będziemy w stanie dopasować sobie to wszystko do portfela. No bo zobaczcie przykładowo, jak duże znaczenie mają banki w WIG20. Gdyby ktoś z boku stanął i zobaczył tylko ten indeks bez zaglądania do środka, no to 20 największych polskich spółek, cyk, mamy to. Ale my Polacy dobrze wiemy, jak ten indeks jest skonstruowany, co ma większe wagi, co ma większe znaczenie, dlaczego to gdzieś tam się zmienia w czasie i jak na przykład teraz gdzieś tam ulega zmianom, kiedy jakieś spółki się konsolidują. To jest bardzo, bardzo ważne. No i oczywiście oprócz samej struktury trzeba się dobrze upewnić co do kosztów instrumentu, jakie i kiedy je ponosimy. Sprawdzamy też temat podatkowo, czy jest optymalnie, czy jest efektywnie, czy przypadkiem nie rodzi nam się jakiś obowiązek podatkowy, którego absolutnie nie chcemy. No a chodzą takie pomyłki po ludziach, że kupiliśmy jakiś fajny instrument, bo nie doczytaliśmy, a tu on się dzieli pięknie jakąś dywidendą czy odsetkami, nawet o tym nie wiedzieliśmy, a później nagle zaglądamy na konto, a tam trzeba coś rozliczać, na co nie jesteśmy po prostu gotowi. No i też w tym instrumencie sprawdzamy stosunek walutowy. W jakiej walucie jest nasz instrument, a w jakiej jest instrument bazowy. Czyli gdzie na tym etapie pojawiają się różnice kursowe i gdzie jest ryzyko walutowe. No i wreszcie konsekwencja. W większości przypadków inwestowanie w oparciu o instrumenty indeksowe to w zasadzie nie będzie polowanie na dołki i szczyty, ale raczej regularne zakupy i powiększanie pozycji, a w długim terminie da to nam jakiś uśredniony zakup i jednocześnie wypłaszczy to ryzyko błędnego timingu. Tylko oczywiście musimy konsekwentnie tę strategię zrealizować, żeby nie było, że rozłożyliśmy zakupy na 4 transakcje, ale po dwóch nabraliśmy wątpliwości, mamy stracha, odwracamy nagle całą analizę i uciekamy. Taki sposób to nie jest dobry sposób. Tutaj konsekwencja w tej strategii oczywiście będzie miała duże znaczenie. No i już, mamy to. Oby więcej instrumentów na naszym parkiecie, ale nigdy nie zapominajcie o tych zasadach, żeby w tym gąszczu fajnych instrumentów wybierać faktycznie te najlepsze do siebie, swojego profilu ryzyka, swojego portfela, żeby to nam po prostu odpowiednio zagrało.
Do usłyszenia w kolejnym odcinku, a ja tymczasem zapraszam Cię również na bloga Doradca TV i kanał YouTube o tej samej nazwie. Znajdziesz mnie na Facebooku jako Doradca TV i na Twitterze jako Tomasz Jaroszek. Jeśli chcesz zasugerować mi jakiś temat lub po prostu przedstawić się jako słuchacz i napisać mi coś od siebie, to służy do tego specjalny adres e-mail podcast@niczadarmo.pl. Mówił Tomek Jaroszek, zapraszam serdecznie na kolejne odcinki podcastu Nic za darmo.